Poza zawodami regulowanymi już nie ma zawodów. Myślenie kategoriami pójdę na studia, zdobędę zawód, pójdę do firmy, a potem będę mieszkał całe życie w tym samym mieście e, i tam będę założę rodzinę i, i to, to już it, it had gone. Młodzież myśli zupełnie inaczej. My nie mamy zdobywać zawodu, my mamy zdobywać pewne kompetencje, pewne jednostki uczenia się, pewne potwierdzone certyfikatem elementy, które nam pozwolą na to, żeby się poruszać na rynku pracy.
Sektorowa rama kwalifikacji w naszym rozumieniu to nie tylko kwalifikacje i kompetencje specyficzne poukładane hierarchicznie w ośmiopoziomowej ramie, to również te mechanizmy, które sprawiają, że dane kompetencje i kwalifikacje rozwijają się na rynku pracy, trafiają na ten rynek pracy. W związku z tym, pracując nad zbudowaniem sektorowej ramy kwalifikacji, pytamy w naszych badaniach pracodawców z jednej strony i przedstawicieli instytucji edukacyjnych z drugiej strony, czy jest między tymi dwoma światami wymiana informacji.
My tutaj pracujemy nad pewnymi ogólnymi rozwiązaniami, które będą częścią zintegrowanego systemu kwalifikacji i będą narzędziem, które będzie wspierało te różne sektory, branże w pracach.
Podstawowym efektem uczenia się na każdym poziomie uczenia się jest umiejętność uczenia się. I to jest prawda. Ale y, każdy program kształcenia powinien pozwolić zaczepić się na rynku pracy. Czyli powinien mieć pewien komponent kształcenia zawodowego. Są tacy, którzy przez teoretyczne uczenie się dojdą świetnie do wysoko wyrafinowanych kompetencji zawodowych, a są tacy, którzy poprzez praktyczne wykonywanie pracy zawodowej na różnych poziomach dojdą po latach do tych samych kompetencji, co tamci. Tylko kolejność będzie zupełnie inna.
Także uczymy się sami w sposób intencjonalny, celowy, aby uzyskać jakąś kwalifikację, ale uczymy się też poprzez doświadczenie życiowe w pracy.
Panel dotyczący walidacji, walidacji y, uczenia się pozaformalnego i nieformalnego dotyczył bardzo ważnego zagadnienia, zagadnienia elastyczności ścieżek wchodzenia na rynek pracy w efekcie. I, i jednym z etapów na, na tej drodze jest oczywiście weryfikacja tego, co Kowalski potrafi, co konkretnie potrafi, bez zgłębiania się w to, gdzie on się tego nauczył, czynienie tego systemu prostym i skoncentrowanym na osobie pozwoli uniknąć całego szeregu wpadek. Idea krajowych ram kwalifikacji niewątpliwie porządkuje, próbuje tworzyć wspólny mianownik dla całego szeregu już istniejących rozwiązań. Stawia pewne warunki. To są głównie warunki jakościowe. Nałożenie, jak sama nazwa wskazuje, pewnych ram na funkcjonujące rozwiązania.
W tej definicji nieważne, jak on zdobył te efekty uczenia się, ważne, że jest standard i uczący się zdobył efekty uczenia się zgodne z tym standardem.
E Q F, the European, European Qualification Framework, is dedicated to not to unify the European National Qualification Framework, but it's a sort of a meta system that helps all the countries in Europe to build their own national qualification framework. It's a tool, it's a meta tool, I would say, but you don't have to follow strictly what is said in that tool.